Cześć kochani, z tej strony Klaudia i dzisiaj chcę się z Wami podzielić chyba jedną z najważniejszych rzeczy, najważniejszych podstaw, e, jeśli chodzi o chudnięcie i jeśli chodzi w ogóle o, o zdrowe odżywianie, a mianowicie chcę z Wami pogadać o planowaniu posiłków. Wyobraźcie sobie taką sytuację, że e, wychodzicie rano z domu, e, niczego oczywiście do jedzenia nie wzięliście, ale mieliście bardzo mało czasu, no i co, jakaś szybka kanapka gdzieś tam kupiona w Żabce, na przykład te trójkątne, albo szybki hot dog w międzyczasie i wracacie wieczorem do domu i nagle bierzecie, jesteście tak potwornie głodni, więc jecie, jecie, jecie. No i właśnie. Jak sobie zaplanować posiłki i jak, jak mądrze robić to i czy w... Po pierwsze, najważniejsza rzecz, to warto to robić, to jest bardzo, bardzo ważne, żeby unikać właśnie takich sytuacji. Ale jak to robić tak naprawdę? Jak to robić tak praktycznie? No bo oczywiście teoretycznie my wszyscy wiemy, że trzeba sobie planować posiłki. Wszyscy wiemy, że to jest bardzo ważne, że to jest podstawa, bla, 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 my to wszystko wiemy, ale w praktyce prawie nigdy tego nie robimy. I ja na przykład miałam teraz taki bardzo intensywny weekend, bardzo taki e, trudny, jeśli chodzi o właśnie czas, miejsce i, i tak dalej, bardzo dużo się działo. E, Kto był, był ze mną na Instagramie, ten wie, a jeżeli nie wiesz, to Cię serdecznie tam zapraszam i odsyłam, e, to pewnie, pewnie się dowiesz, więc serdecznie Cię zapraszam na mojego Instagrama. E, Ale wracając, to był taki naprawdę trudny okres, taki czasowo, mało spałam, dużo robiłam, mało czasu miałam i wiecie, i tak sobie myślę, muszę sobie zaplanować posiłki, bo jak sobie ich nie zaplanuję, to przyjadę wieczorem o dwudziestej drugiej albo i później i będę chciała jeść. A przecież nie o to chodzi. Nie o to chodzi, żeby się objeść na noc przed snem i później pójść spać z pełnym żołądkiem, mieć jeszcze, nie daj Boże, koszmary w nocy. Bo e, ja na przykład mam, mam koszmary, jak się objem na noc, to po prostu miewam koszmary. E, więc po co, po co gdzieś tam robić sobie taką krzywdę i męczyć się cały dzień z głodem, nawet nie pamiętając o tym, że jest się głodnym, i męczyć swój organizm i później objadać się e, niepotrzebnie. A więc no przede wszystkim warto sobie na przykład na kilka dni, nie mówię już na cały tydzień, rozplanować sobie posiłki, rozpisać, ale jeżeli chcesz, to oczywiście, ale może warto zacząć wieczorem rozplanować sobie posiłki na następny dzień, na przykład to i to zjem na śniadanie, albo jak nie to, to to zjem. Na obiad będę jeść to i to i może sobie warto już przyszykować coś. Później na kolację będę jeść to i to. Mniej więcej też warto sobie pomyśleć o godzinach. Może potrzebujesz, na przykład ja tak stosuję taki trik, że po prostu ustawiam budziki. Mam budziki w danych godzinach w ciągu dnia po prostu na śniadanie, obiad i kolację. I one mi dzwonią z pół godziny przed rozpoczęciem jakby tej danej godziny, o której powinnam zjeść.
I dlaczego ja Wam o tym mówię? Ponieważ to jest bardzo ważne. To jest podstawa, jeżeli jesz odpowiednio o odpowiednich godzinach, to Twój organizm jest cały czas zaspokojony. Wiesz, że wtedy i wtedy po, nie wiem, na przykład czterech godzinach jesteś głodny, głodna, więc wiesz, że wtedy musisz zjeść. Więc jak sobie dzień wcześniej zaplanujesz, a jeszcze, jeszcze lepiej jak sobie tydzień wcześniej zaplanujesz, co będziesz jeść, albo że będziesz wtedy mniej więcej jeść to czy to, to wtedy prościej ci to nagle ogarnąć, bo pamiętasz, że a dobra, mam to naszykowane, sobie mogę zjeść, a dobra, to też mam zrobione, to też mogę zjeść. I nagle nie musisz myśleć nad tym i teraz i już, bo już teraz jestem głodny, głodna, już teraz mi się w żołądku, już nie wytrzymam po prostu, więc szybko jakiegoś batonika, żeby przestał mnie, e, przestał mnie boleć brzuch, albo słabo mi się już robi, więc jak najszybciej byle co zjeść. No właśnie o to chodzi. Chodzi o to, żeby unikać takich sytuacji, żeby jak najmniej takiej sytuacji, do takich sytuacji dopra- doprowadzać, ponieważ no wiecie, nikt nie lubi czuć się słabo, nikt nie lubi czuć się taki zmęczony, no, później jeszcze jak się na przykład szybko objesz, to później znowu jesteś zmęczony i senny i najlepiej jeszcze się położyć od razu spać i spać całe popołudnie, bo, bo tak, bo po prostu o, najadłeś się i cukier ci nagle skoczył i, i masz problem z tym. Więc to jest bardzo, bardzo ważne. Ja sobie na przykład planuję może nie tydzień do przodu, ale dwa dni, tak staram się sobie zaplanować, co mniej więcej będę jadła, a jak nawet nie dwa dni, to jeden dzień i zawsze staram się tego pilnować, wiecie, żeby jednak mieć to poczucie kontroli i poczucie, że okej, wiem mniej więcej co zjem. Na przykład robię zakupy, okej, robię zakupy na to, na to, na to i to, i to wtedy zjem, a to i to wtedy zjem. I wiecie, to można wiele przykładów takich dawać. Ja na przykład teraz, nie wiem, kupiłam sobie buratę, więc wiem, że ją jutro zjem na śniadanie. I kupiłam do tego pieczywo żytnie akurat, bo miałam ochotę, więc, więc po prostu wiem, że zjem buratę z tym pieczywem i pewnie z pomidorem. I wiem, że na obiad mam karkówkę, bo wyciągnęłam wcześniej mięsko i wiem, że będę miała kotlety z karkówki. I, i rozumiecie, i to są takie rzeczy, które wiem, że one, one są, one są naszykowane, jeszcze może nie wiem co na kolację, ale będę musiała się zastanowić jeszcze, po, położę się w łóżku, to będę myśleć. Ale wiecie, to są takie rzeczy, których ja, o których ja już myślę już teraz, jest przed dwudziestą drugą, a w zasadzie już kilka minut po dwudziestej drugiej w, we wtorek i ja wiem, że jutro, kiedy wy będziecie oglądać ten film, na obiad będę jadła karkówkę z ziemniaczkami i pewnie zrobię do tego mizerię albo cacyki, jeszcze nie wiem, któreś z tych. I, i ja wiem, że będę jadła to na, na właśnie na obiad. Co zjem na kolację? Pewnie skyra zjem. Tak mi się wydaje, że raczej coś takiego zjem. Ale, ale coś takiego właśnie będę jeść i po prostu wiem, że wtedy właśnie zjem to czy to. Więc to jest bardzo ważne, bo ja automatycznie też mogę pomyśleć, ja wiecie, jak wiecie, nie liczę kalorii, ale mogę pomyśleć, ok, tym się najem, tym się najem. E, mogę sobie na przykład, mam dwa pierwsze posiłki, będą takie dość konkretne, więc wiem, że kolację sobie mogę zrobić lżejszą. Na przykład zjeść takiego skyra, czy nie wiem, czy coś takiego lżejszego, czy na przykład sobie zjem trochę warzyw, po prostu pokroję ogórka, jakieś inne warzywa i sobie przekąszę. Ponieważ wiem, że dwa posiłki będą takie konkretniejsze, więc niekoniecznie będę głodna bardzo na kolację. No i nagle yy, planujesz, nie liczysz kalorii, ale jednocześnie planujesz, więc wiesz, że to będzie dla Ciebie lepsze teraz to, teraz to i, i po prostu nagle jest dużo łatwiej. I dużo łatwiej ogarnąć, że jesteś w stanie sobie yy, jakby wiesz, co jesz, więc, więc to nie jest takie babranie się po prostu i objadanie się, kiedy, kiedy po prostu ci najdzie ochota i kiedy cię brzuch rozboli, bo jesteś głodny, tylko właśnie jesz, bo jest to zaplanowane. Też dużo łatwiej wtedy wdrożyć rzeczy, których na co dzień na przykład dużo trudniej, na przykład warzywa. Dużo prościej ci wdrożyć warzywa w swoją dietę, bo po prostu planujesz, kiedy je jesz, więc wiesz, że wtedy i wtedy zjesz takie warzywo, a wtedy i wtedy zjesz takie warzywo. I nagle od razu ci prościej, bo okazuje się, że masz niedobór witamin, ale powoli, powoli idziesz do celu i nagle te witaminy są. Wiesz, że potrzebujesz jeść na przykład więcej białka, no to jesteś w stanie sobie to wdrożyć. Okej, muszę pamiętać, żeby na przykład do obiadu mieć mięso. Albo jakiś nabiał, albo nie wiem, albo choćby nasze nasiona strączkowe, cokolwiek. To zależy, jaką masz dietę, ale to jest po prostu ważne i nagle jak planujesz, to, to wszystko jest bardziej zorganizowane. Twój dzień jest bardziej zorganizowany. Ja wiem, że to jest taka malutka rzecz, która od nas wymaga jednak pracy i od nas wymaga takiego myślenia i zastanowienia się i wdrożenia tego w życie, bo planowanie a wypełnianie tego planu to są też dwie różne rzeczy. Ale nagle po prostu czujesz się, ojejku, dobra, to działa, faktycznie jest dużo lepiej. Nie, nie mam napadów głodu po prostu i, i jest tak przyjemnie, po prostu jest przyjemnie. Jestem e, najedzony i nie czuję się cały czas głodny, głodna i nie ma tego problemu. Ale też jest bardzo ważne, że jedno jak sobie zaplanujesz, a drugie to przyszykować. Jeżeli na przykład wiesz, że w ciągu dnia rano nie masz czasu na zrobienie sobie śniadania, to naszykuj sobie je wieczór wcześniej. Naszykuj sobie to śniadanie wieczór wcześniej i naszykuj sobie tak, nie wiem, zrób sobie owsiankę na przykład na noc. W ostatnim e, odcinku właśnie Wam pokazywałam, co jem. Ja sobie robię owsiankę wieczór wcześniej i ją robię. I nagle jest to, jest miejsce, jest chęć, jest ochota i wszystko możesz sobie spokojnie to wziąć i nie ma z tym problemu, więc zawsze da się znaleźć sposób, tylko trzeba chcieć i trzeba zacząć to w końcu robić. I szanowni Państwo, wiele, wiele można byłoby na ten temat mówić, wiele można by było mówić właśnie o, o takich rzeczach, ale myślę, że jak nie zaczniecie tego robić, to nie zauważycie różnicy. Jeżeli nie zaczniecie planować jedze-, jedzenia i tego, co jecie, jak jecie i kiedy jecie, to nie zauważycie róż-, różnicy po prostu, bo, bo nie zobaczycie, że można lepiej. A naprawdę z tym jest to dużo, dużo lepsze. I ja wiem, że dietetycy o tym wszyscy mówią, naprawdę o tym wszyscy mówią, ale to jest podstawa. Dla mnie to był game changer po prostu. No niesamowita zmiana, taka podstawowa zmiana tego, że ja zaczęłam planować to, co jem. I wiecie, to nie jest nie wiadomo co, ja nie, nie siedzę z fitatu, e, i po prostu, wiecie, sprawdzam kaloryczność każdego posiłku. Zupełnie mi o to nie chodzi. Ale po prostu planuję to, co jem i od razu widzę, że jest to dużo, dużo lepsze. Szczególnie jak pracujecie na zmiany, To też sobie warto to zaplanować, żeby jednak zjeść odpowiednie, odpowiednie te posiłki, bo szczególnie jak masz, macie na przykład na popołudniu do pracy, to, to widać, że zjemy śniadanie, a później wrócimy i zjemy porządną kolację, bo po prostu w ciągu dnia sobie na przykład zapomnimy wziąć czegoś do pracy i nie zaplanujemy tego. I ja tak często miałam, naprawdę tak często robiłam i to myślę, że to jest duży problem po prostu i że warto jednak pomyśleć o tym i lepiej to zaplanować. Tak więc ja Was serdecznie, yy, serdecznie Wam dziękuję po prostu za to, że, że obejrzeliście ten film. Jeżeli zostaliście do końca, to yy, napiszcie w komentarzu planowanie. Oczywiście zapraszam Was do sekcji komentarzy, żeby yy, podzielić się tym ze mną i z innymi, czy planujecie swoje posiłki, czy jednak nie, czy to jest bardziej właśnie intuicyjne, czy, czy nie do końca. Oczywiście zapraszam Was do subskrybowania tego kanału, żeby być na bieżąco, ponieważ każdy film wychodzi w każdy poniedziałek, środę i piątek, tak więc serdecznie Was zapraszam. Kliknijcie sobie oczywiście przycisk dzwoneczka, żeby móc być na bieżąco ze mną, żeby powiadomienia Wam przychodziły o każdym nowym filmie. Zapraszam Was też na mojego Instagrama, gdzie jestem na bieżąco, możecie być tam ze mną. Tak jak mówiłam, możecie się dowiedzieć ciekawych rzeczy, których się tutaj nie dowiecie, tak więc serdecznie Was tam odsyłam i mam nadzieję, że widzimy się w następnym filmiku. Pa!